Na wysokim klonie, wśród wielu innych, rósł liść, który od zawsze był zbyt delikatny. Poruszał się najlżej. Drżał, gdy nadchodził wiatr. Pierwszy zauważał zmianę pogody, pierwszy opadał z wilgocią poranka. Inne liście śmiały się z niego, znów się trzepoczesz. Uspokój się, nie dramatyzuj. Jesteś taki miękki, jakby cię świat zaraz miał złamać. I liść zaczął wstydzić się swojej delikatności. Myślał, może powinienem być bardziej jak oni? Twardszy. Grubszy. Cichszy. Niewzruszony. Próbował. Napinał swoje unerwienie. Udawał, że nie czuje, gdy owad go dotknie. Milczał, gdy krople deszczu łamały mu krawędź. Ale w środku był nadal sobą. Aż pewnego dnia przyszła wichura. Nie taka zwykła. Prawdziwa burza. Liście zaczęły się zrywać. Gałęzie pękały. Wszyscy chcieli przetrwać. Każdy trzymał się, jak mógł. Niektóre liście stawiały opór i odpadły z hukiem. Ale ten jeden, delikatny liść nie walczył. Nie napinał się. Zaczął tańczyć. Poddał się rytmowi wiatru. Zwiał się z nim. Zwinął. Opuścił. Wrócił. Przetrwał. Kiedy burza ucichła, wiele gałęzi było pustych. Ale on, ten najbardziej wrażliwy, wciąż wisiał. Zaskoczony. Spokojny. Obecny. Jak to możliwe? Zapytały inne liście. A on odpowiedział, moja siła nie jest w oporze. Moja siła jest w czuciu. Dzięki temu wiedziałem, kiedy się poddać, a kiedy się unieść. I wtedy zrozumiał coś, czego szukał od zawsze. To, co czyniło go słabym, było dokładnie tym, co pozwoliło mu przetrwać. Bo wrażliwość nie oznacza łamliwości. Wrażliwość to sztuka słuchania świata i siebie. To elastyczność. To obecność. To intuicja. Od tamtej pory liść już się nie wstydził. Zamiast napinać się, czuł. Zamiast ukrywać, poruszał się jak chciał. Zamiast wątpić w siebie, ufał sobie. I kiedy inne liście pytały go o przetrwanie, mówił, nie uczcie się być twardzi. Uczcie się być prawdziwi.